Alkomat AF-35 Premium. Dziś zaprezentujemy Państwu alkomat do użytku osobistego AF-35 Premium. Urządzenie jest objęte dożywotnią gwarancją. W zestawie otrzymają Państwo również roczny pakiet kalibracji. Zobaczmy, co znajduje się w pudełku. Ten dopracowany w każdym szczególe produkt koreańskiego producenta AlcoFind wykonuje szybkie i wiarygodne testy z zakresu od 0 do 5 promili. Włączmy urządzenie i sprawdźmy, co potrafi. Alkomat jest gotowy do pracy już po kilku sekundach. Załóżmy jeszcze ustnik. Urządzenie przelicza teraz zawartość alkoholu w wydychanym powietrzu. Należy pamiętać, że aby uzyskać wiarygodny wynik, pomiar rozpoczynamy minimum 30 minut po spożyciu. Wynik testu pojawia się na wyświetlaczu alkomatu. Maksymalny błąd pomiaru wynosi 5% wartości mierzonej, co oznacza, że dla 0,2 promila urządzenie może pomylić się maksymalnie o 1/100. Alkomat AF-35 Premium to idealne rozwiązanie dla każdego kierowcy. Wystarczy pamiętać o kalibracji urządzenia, co najmniej raz w roku lub po każdych 500 pomiarach.
Chcesz zapoznać się ze szczegółami oferty? Odwiedź www.alkomat-sklep.pl.